W dzisiejszym odcinku namalujemy sobie coś fajnego. Ale najpierw weźmiemy sobie psikacze, które dostaliśmy w innym odcinku, w poprzednim, jak robiłam sekrety z tego miejsca i z baletu. Ty w sumie mi pomożesz z przenoszeniem tych rzeczy. I ty w sumie też mi pomożesz. A w sumie dzisiaj namalujemy sobie coś mega. W sensie nie wiem, czy to jest mega. Ustawimy sobie tutaj kolorki. Piszcie w komentarzach, pod którymi chcecie filmami. Ja przeczytam i wszystkie mądre komentarze będę lajkować i będę dawać serduszko i przypinać. No i piszcie, co mam namalować. Dzisiaj malujemy coś fajnego, skoro już mam dużo kolorków. Dobra. W sumie nie wiem, co mam malować, bo piszcie w komentarzach, co mam malować tutaj. Najpierw próbujemy sobie w sumie to, bo tu mamy takie szersze. Tu mamy z różnymi wzorkami jakby te malowania. Dobra, to namalujemy sobie krajobraz. Ale najpierw muszę przygotować mur. W sumie zmienimy sobie na czerwone. Okej. Namalujemy sobie krajobraz. Namalujemy sobie krajobraz gór. Dodamy troszeczkę takiego też kolorku. No i teraz niebo. O nie!
Dobra, no i malujemy. Dobra, niebo. Prawie jest gotowe. Dobra. Jeszcze jest tylko słońce. Dobra. Kwiatki. Dobra, to nie wygląda jak kwiatek. A, tylko nie to! Chyba ten obrazek to jest jakieś upokorzenie! Tutaj jeszcze jakieś esy floresy. Nie wiem po co, ale okej. <laughs> To wyszło fatalnie. Dobra. Spróbujmy namalować tutaj kota. O tak. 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 <laughs> Przecież to wygląda fatalnie. Dobra, mamy krajobraz. Słabo to wygląda. Piszcie jeszcze, co mam namalować.